Muszę pisać wersy, muszę stawać za mikrofonem. Trening czyni mistrza, ale nie chcę być w koronie cierniowej. Ja jestem oryginalny, nie podrobisz mego stylu. Mam rymy z trotylu, miliony pomysłów, synu. Życie to jak jedna wielka plansza, a ty jesteś tylko na niej pionkiem. Popełniłem wiele błędów, ty wytykasz mi je palcem. O co ci kurwa w ogóle chodzi? Powiedz prosto w oczy, że tobie to szkodzi. Mówią, że rap na psy schodzi, to właśnie do ciebie się tyczy. Bo takich jak ty to tylko trzyma się na smyczy. Życie to jest jedna wielka cela, dostałem misję rapera, skonać każdego skurwiela. Czy zostanę tu sam jeden, to będę nagrywał, jestem tego pewien. A nie wiem jak to będzie dalej, wiem, że dalej będę przelewał lawę na wokale. Ale jestem wkurwiony na siebie, bo ja jestem pierdolonym leniem. Nic za to nie mogę, życie to jest jedna gra. Życie to gra, gdy upadasz, to też znam ten stan. Jadę tam, gdzie jeszcze nikogo nie było. Życie, życie to jak klatka, dla ciebie pierdolona pułapka. Zdobyć jakiś szczyt dla ciebie jest zagadka. Życie to gra, gdy upadasz, to też znam ten stan. Jadę tam, gdzie jeszcze nikogo nie było. Życie, życie to jak klatka, dla ciebie pierdolona pułapka. Zdobyć jakiś szczyt dla ciebie jest zagadka.